Problem był taki, że klient miał bardzo, ale to bardzo duży problem z wyregulowaniem systemu. Albo instalacja przegrzewała, albo nie dogrzewała poszczególnych pomieszczeń. Coś się cały czas działo nie tak, że mając nawet najlepszą pompę ciepła, mając urządzenie, które jest naprawdę świetnej klasy, to przesłanie w sieci osób, które mówią, że zbiorniki buforowe są niepotrzebne w instalacjach i oczywiście one nie są potrzebne w przypadku pomp ciepła i często mogą pogorszyć działanie systemu, ale jak zbiornik buforowy czyni cuda, to trzeba będzie zrobić układ taki, jaki widzisz tutaj. Czyli pompa ciepła ładuje nam do zbiornika buforowego. Skończyły się problemy z temperaturami. Oczywiście wykonując taki układ musimy wiedzieć, że trzeba było również i te dwa czujniki BT25 i BT71 wypięliśmy z tej instalacji, przepięliśmy w inny sposób.
Witaj na moim kanale Konrad Derlatka.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Tobie pokazać bardzo ciekawą naszą realizację, a mianowicie może nie realizację, ale właśnie przeróbkę instalacji, gdzie nie do końca wykonana przez firmę instalacja pompy ciepła. Jest to instalacja pompy ciepła AMS 10.8 typu split, czyli pompa splitowa z jednostką BSVM. Jest to taka jedna z najbardziej popularnych, myślę, jednostek firmy Nibe i takich konfiguracji, czyli pompa ciepła 8 kW do niewielkiego budynku, do tego jednostka BSVM i wpięte to wszystko sobie w ogrzewanie podłogowe. I jaki to był problem? Problem, z którym zgłosił się do nas klient, bo oczywiście nie my montowaliśmy tą instalację, tylko klient tutaj tak naprawdę zakupił budynek już ze zmontowaną instalacją, z działającą pompą ciepła. I tutaj problem był taki, że klient miał bardzo, ale to bardzo duży problem z wyregulowaniem systemu. Wyregulowaniem systemu w takim sensie, że albo instalacja przegrzewała, albo nie dogrzewała poszczególnych pomieszczeń. Coś się cały czas działo nie tak, że nie można było osiągnąć komfortu cieplnego i klient mocno, mocno walczył z tym, żeby coś takiego, że tak powiem, tutaj zrobić, ale no niestety, niestety się nie udało. Robiliśmy konsultacje najpierw online, próbowaliśmy wszystkie ustawienia sprawdzić, jednak to przyniosło jakiś tam marginalny efekt, co pokazuje, że jeżeli czasami mając nawet najlepszą pompę ciepła, mając urządzenie, które jest naprawdę świetnej klasy, no może się okazać, że no niestety, ale To urządzenie, ta pompa, jeżeli zostanie źle zamontowana, instalacja wewnętrzna przede wszystkim zostanie niewykonana tak w 100% zgodnie z tym, co zaleca producent, albo jakie są dobre praktyki, jeżeli chodzi o montaż pompy ciepła i montaż pompy ciepła konkretnego producenta i odpowiednia konfiguracja układu hydraulicznego, czyli zmontowanie odpowiednich podzespołów, zbiorniki, pompki obiegowe, zbiorniki buforowe, generalnie elementy hydrauliczne, które wpływają na to, że później taka instalacja będzie działała w sposób optymalny, to tutaj na tym przykładzie bardzo fajnie możesz zobaczyć, że tak naprawdę ta, jakby to określić, to przesłanie w sieci osób, które mówią, że zbiorniki buforowe są niepotrzebne w instalacjach i oczywiście one nie są potrzebne w przypadku pomp ciepła i często mogą pogorszyć działanie systemu, ale tutaj też widzimy i tutaj zobaczysz, jak zbiornik buforowy czyni cuda i jakby to powiedzieć, no jak ja mogę tak mówić, jeżeli jest przesłanie i bardzo często osoby, które montują pompy ciepła, podchodzą do tematu i mówią w sieci, że nie można zbiorników buforowych montować, że to jest głupota. Otóż jest głupota w momencie, kiedy będzie to niewskazane dla pompy ciepła, albo jeżeli możemy stworzyć taką instalację, że pompa ciepła może działać w sposób optymalny. Zaraz Tobie pokażę, jak wygląda ta instalacja i co my przerobiliśmy. Omówię wszystkie elementy, które przerobiliśmy i też bardzo, ale to bardzo ważna rzecz. Nie zapomnij o subskrypcji mojego kanału, o paluchach w górę i o komentarzach. A teraz przechodzimy do szczegółów. Mamy tutaj jednostkę BSVM, czyli tak naprawdę taką, myślę, takie urządzenie, taką jednostkę wewnętrzną, którą znacie i wielu z Was użytkuje. I co tu było nie tak? A mianowicie, nie tak było to tutaj, że ta jednostka była bezpośrednio wpięta w instalację ogrzewania podłogowego. Tutaj mamy 100% ogrzewania, jeżeli dobrze pamiętam, to jest w granicach stu kilkunastu może metrów ogrzewania podłogowego i w tej chwili myśmy to przepięli na bufor równoległy, który tutaj widzisz, tak jak tutaj widzisz, został wpięty bufor równoległy, a wcześniej cała ta instalacja, ona się kończyła tak naprawdę tej części, co tutaj masz, co tutaj widzisz, to wszystko, tego tutaj nie było. To było wpięte bezpośrednio do pompy ciepła. I ktoś by powiedział, przecież to bardzo fajnie. My też mamy bardzo dużo instalacji, które funkcjonują w ten sposób.
Jednak, jak się okazuje, nie we wszystkich instalacjach, nie we wszystkim, przy każdym, jeżeli tak mogę powiedzieć, przypadku, taka instalacja będzie działała w sposób optymalny i trzeba będzie bardzo, ale to w bardzo wielu przypadkach, w szczególności gdy instalacja nie jest dedykowana do pompy ciepła, w szczególności instalacja ogrzewania podłogowego, tutaj mówię o tym, to trzeba będzie zrobić układ taki, jaki widzisz tutaj. Czyli pompa ciepła ładuje nam do zbiornika buforowego, przepraszam, część rury jest tu, część rury jest tu, ładuje nam do zbiornika buforowego, czyli ta rurka, którą tutaj widzisz, o, która idzie sobie tu, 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 ładuje nam do zbiornika buforowego, który jest wpięty równolegle, wraca nam sobie w tym miejscu, mamy powrót i zamontowany, bardzo ważna, bardzo ważna rzecz, filtr magnetyczny w tym przypadku i wraca sobie to tutaj z powrotem do jednostki BSVM, czyli tutaj na to miejsce. I to jest kluczowy element, który przerobiliśmy, który tak naprawdę no, był błędem tutaj w tej instalacji, gdzie no niestety powodowało to, że klient miał problemy, jakie miał. A popatrz, takie wpięcie tego zbiornika buforowego, to jest zbiornik dokładnie UKV100 firmy Nibe, więc myślę, że bardzo często stosowany przy pompach ciepła. A z kolei wyjście z tego zbiornika buforowego odbywa się tutaj na górze poprzez taką pompkę obiegową Evosta 2 firmy DAP, która pcha nam na instalację grzewczą. I tak samo powrót z instalacji jest, to jest ta rurka z tyłu, która sobie idzie tu, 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 tu i wraca nam tutaj i jest wpięta dokładnie, dokładnie w tym miejscu. Więc taka instalacja i takie wpięcie powoduje, że dopiero ta instalacja zaczęła działać i funkcjonować w sposób optymalny, zaczęła funkcjonować w taki sposób, jak to przewidział producent i tak naprawdę skończyły się problemy z temperaturami. Oczywiście, wykonując taki układ, musimy wiedzieć, że trzeba było również przekonfigurować troszeczkę układ w pompie ciepła, a mianowicie co musieliśmy zmienić z takich ogólnych parametrów, to powiem Tobie w ten sposób, że w ustawieniach serwisowych bardzo, ale to bardzo ważny element, bo raz, że dochodzi nam pompka obiegowa GP, którą tutaj widzisz, pompka obiegowa GP10, tak, to jest pompka obiegowa GP10, to ona nam dochodzi, więc ją wysterowujemy ze sterownika pompy ciepła. Tak samo na wyjściu z instalacji mamy zamontowane czujnik BT25, to za chwileczkę powiem. I w przypadku takiej konfiguracji zawsze to musimy zrobić, że czujnik BT25 czyli zewnętrzna temperatura zasilania, który wcześniej, on jest standardowo wpięty i zamontowany w jednostce tutaj wewnętrznej. Przy tej konfiguracji zawsze trzeba ten zbiornik, ten czujnik BT25 wyciągnąć na zewnętrzny rurociąg zasilający, a zewnętrzny rurociąg zasilający to jest właśnie dokładnie ten rurociąg, który idzie tutaj, ta pompka, a czujnik jest wpięty dokładnie tutaj. Tu widać takie dwa kabelki, które czarne, które wystają, to jest jeden, to jest czujnik BT25, a drugi to jest czujnik powrotu, temperatury powrotu, czyli czujnik BT71. I te dwa czujniki BT25 i BT71 wypięliśmy z tej instalacji, przepięliśmy w inny sposób, żeby taki układ mógł w sposób poprawny funkcjonować i żeby pompa dostawała optymalne parametry pracy. Teraz lecąc w drugą stronę, czyli sprawdzając, co w ustawieniach serwisowych przepięliśmy, to przede wszystkim tutaj zmieniliśmy w ustawieniach urządzenia podrzędnego EB101 pompa zasilająca GP12. Tutaj wcześniej i przy układach bezpośrednich i w momencie, kiedy pompa przychodzi fabrycznie, czyli jednostka wewnętrzna, sterownik tak naprawdę przychodzi fabrycznie skonfigurowany, on jest skonfigurowany w sposób taki, że ma funkcję auto. I tą funkcję auto w momencie, kiedy robimy taki układ, trzeba zmienić na ten tryb pracy na przerywany. Dlaczego? Dlatego, że ta pompa wtedy, ona nie musi pracować, ta, która jest wbudowana tutaj w urządzeniu, ona jest gdzieś mniej więcej w tym miejscu, ona nie musi pracować w momencie, kiedy jest ogrzewanie cały czas, a tylko i wyłącznie wtedy, kiedy pracuje sprężarka. I to jest taka dosyć istotna zmiana, gdzie czasami może to powodować problemy w funkcjonowaniu systemu i w funkcjonowaniu całego urządzenia. Dlatego pamiętaj o tym, że w ustawieniach serwisowych na samym dole mamy ustawienie urządzenia podrzędnego EB101, pompa zasilająca GP12 i zawsze tutaj przy układach równoległych, to jest bardzo ważne, bo zbiornik buforowy wpięty równolegle i dodatkowo taka pompka, którą widzisz tutaj, jeżeli taki układ jest zrobiony, zawsze musimy zmienić to na tryb przerywany i wyrzucić te czujniki, które tutaj widzisz, czyli czujnik BT25 i czujnik BT71 musimy wyrzucić poza jednostkę BSVM i tak naprawdę dopiero wtedy zostanie to skonfigurowane i dopiero wtedy będzie to działać tak, jak producent przewidział. Ja myślę, że tak jak widzisz tutaj za mną, że bardzo często jest tak, że Że co, że za montaż pompy ciepła biorą się firmy, które nie do końca, może nie chcę powiedzieć, że to był źle zrobiony ten montaż, bo pompa ciepła działała, popatrz, funkcjonowała. Wszystko niby grzało, ale jak grzało, to jest druga strona medalu. I teraz nasuwa się pytanie, czy jeżeli ktokolwiek, kto nie zna się na pompach ciepła, nie zna się na danym producencie, bierze się za montaż pompy ciepła, to czy pompa ciepła będzie działała w sposób optymalny i czy klient będzie zadowolony z działania tej pompy? Moja odpowiedź brzmi nie. Chyba że ktoś być może będzie miał szczęście i akurat uda mu się zrobić to dobrze, ale niestety życie pokazuje, że co? Że jest inaczej i telefony od Was, od osób, które zgłaszają się do mnie właśnie z problemami związanymi z tym, że albo pompa zużywa dużo, dużo ilości energii, albo coś nie działa tak jak trzeba, albo jakiekolwiek inne problemy związane z pompami ciepła, okazuje się, że największym, ale to największym problemem nie jest samo urządzenie i sam problem z urządzeniem, tylko jest czynnik ludzki. Zła konfiguracja, źle dobrane średnice rurociągów, czasami źle dobrana pompa, no różne rzeczy się zdarzają i dlatego ja podchodzę i będę podchodził zawsze do tematu indywidualnie. I zawsze jak się nawet klient mnie pyta, że no chociaż tutaj parę słów, żeby powiedzieć, żeby coś podpowiedzieć, to tak się nie da. Żeby podejść profesjonalnie do tematu i żeby podejść do pomocy klientowi albo nawet konfiguracji układu, sprzedaży pompy ciepła czy cokolwiek, trzeba podejść indywidualnie. Tutaj jak robimy od pewnej sztampy, robimy, nie wiem, albo zawsze tak robiliśmy i będzie ok. Nie. Tutaj wtedy właśnie popełnia się najwięcej błędów i najwięcej wtedy wychodzi takich tak zwanych kwiatków, które niestety przekładają się na niezadowolenie klientów albo na to, że klienci muszą dodatkowo wydać pieniądze na to, żeby układ działał tak jak w tym wypadku prawidłowo. I tutaj naprawdę nie trzeba było wiele, bo tak naprawdę jeżeli ktoś by przewidział to, że na przykład zróbmy większe średnice rurociągów, albo już w standardzie po prostu wstawmy ten zbiornik, zbiornik buforowy, UKV100 w tym wypadku, wpięty równolegle. Tak naprawdę taka instalacja by działała idealnie i tak naprawdę taka pompa od przeglądu do przeglądu działałaby świetnie. A tutaj no niestety klient stracił dużo, dużo nerwów na to, żeby ustawić pompę ciepła, żeby ją skonfigurować. Próba jedna, próba druga, próba trzecia, aż w końcu bez odpowiedniej przeróbki się nie obyło, bo bardzo często jest tak, że trzeba dokonać w przypadku takich instalacji przeróbek. Całe szczęście tutaj akurat skończyło się tylko na wstawieniu buforu i tak naprawdę zrównoważeniu tej instalacji, spowodowaniu tego, że tak naprawdę zwiększyliśmy troszeczkę przepływ po stronie ogrzewania podłogowego, co wpłynęło po prostu wprost na komfort cieplny użytkownika. I myślę, że tyle na ten temat. Jeszcze raz zapraszam Cię do subskrypcji kanału, do paluchów w górę i do komentarzy. A na dzisiaj myślę, że wszystko. Mam nadzieję, że parę osób wyciągnie wnioski z tego mojego filmu i być może będzie bardziej precyzyjnie podchodzić do realizowanych przez siebie inwestycji. Dzięki, pozdrawiam, trzymaj się, hej, dobrego dnia, dobrego tygodnia, dobrego miesiąca, dobrego roku. Trzymaj się, hej, hej.